5 stów jak ktoś wyśle mi w donejcie, nie? Było 5 stów albo 6 i jeszcze makijaż był, że 5 stów i golę się na łyso. I ktoś pisze w donejcie, golisz się na łyso i od razu golę się na łyso.
5 minutes later.
Pakowi najazd najazdowy. 500 zł. No i słowo stało się ciałem.
Ja pierdolę! Kurwa mać! Oni serio to zrobili! Nie! Nie! No i po chłopie! Nie, żegnajcie włoski! Ja pierdolę, dobra. Stream roku <laughs> 2023. Nie, no idę się golić na łyso, ja pierdolę. Nie, tylko nie to. Dobra, idę po maszynkę, idę po maszynkę. Idę po maszynkę, chuj wam w dupę, a jak nie, to nożyczkami. Dobrze, że dziś wszedłem na streama. Idę po maszynkę. Boże, don't do it, nie rób tego. Niestety muszę. Męska decyzja była. Lecą pierwsze włosy. <laughs> A. <laughs> Jo, jo. Ej, tu mam ogolone? Tu mam ogolone. Ale wygląda jak down. Ja pierdolę. No, więc witam cieplutko, siemanko, jestem po chemioterapii, witam. <laughs> Może pokaklatę. Nie, no to takie rzeczy nie za darmo, człowiek. Człowieku. <laughs> Ni chuja, już tego nie zdejmę. Wow! Yo, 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 yo!
Najazd najazdowy. 220 zł. My łysi musimy się trzymać razem, ha ha ha.
<laughs> My łysi musimy się trzymać razem. Dzięki, to jest najazdowy. Dobra, chuj. Wiecie co? Wiecie co? Jebać tą czapkę. Jebać tą czapkę. <laughs> Wyglądam jak po chemioterapii. Naprawdę. Dzięki, dzięki, najazdowy. Dziękuję bardzo. Ale poleciało.
Daj spokój, jak coś lepiej bez czapki. Dobra, dzięki najazdowy. Dzięki wielkie. <laughs> Za słowa motywacji. Dla mnie ni chuja, ni chuja. Dla mnie... Ej, brew sobie chyba przyciąłem. Tak, przyciąłem sobie brew chyba. A chuj tam. Dla mnie o wiele lepiej z czapką. No, brew sobie przyciąłem z tej strony. Brew sobie jeszcze po ten... Dzięki. Dzięki najazdowy jeszcze raz za najecika. Jest najazdowy, Pakoj najazdowy, mam do was prośbę, taką ostatnią, już wiecie, już naprawdę nic mi nigdy nie musicie wysyłać. Tylko wyślijcie mi na lot i na jakiś początek, na życie w innym kraju, żeby mnie nie zabiła. No naprawdę, chciałbym trochę jeszcze pożyć, a Gabrysia jak ona mnie zobaczy, to już po mnie. Ona mnie szybko znajdzie. Wie, gdzie mieszkam, wie, gdzie mogę być. Kurde. Naprawdę.